Cześć Wam, tu znowu pawilony braci Muszyńskich. Posłuchajcie, teraz chciałbym, tym razem chciałbym Wam pokazać projekt, yy, który wkrótce będzie do wzięcia yy, od ręki. Na razie jest ukończony w jakichś dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Yy, pawilon gastronomiczny, wymiary dziewięć na, na trzy. Yy, z zewnątrz elewacja, w tym momencie chłopaki jeszcze ją składają, ale to jest oczywiście do, do, do ewentualnej zmiany dla potencjalnego klienta. Jeżeli komuś coś innego będzie się podobało, to jeszcze jesteśmy w stanie coś tam dołożyć i tak dalej. Posłuchajcie, tu mamy główną, <clears throat> widok od frontu, główna sala e, sprzedażowa. Wejście do, do, do sali. Z reguły w takich budynkach nie ma takich e, drzwi obok. No my akurat przechodziliśmy trochę tematu też właśnie gastronomii i wiem, że takie drzwi są, e, takie przejście jest jednak przydatne, chociażby żeby, żeby obsługa wyszła, nie wiem, przetarła stoliki na zewnątrz, bo z reguły przy takich budkach jakieś tam stoliki są. E, także to jest dość, dość przydatne <clears throat> rozwiązanie. Drugi temat, toaleta dla, <clears throat> toaleta dla, dla klientów. Nie wszędzie to wymagają, ale lepiej, żeby było niż, niż żeby tego nie było, prawda? Dla klientów, czy nawet dla obsługi. Jeżeli gdzieś postawicie budkę gdzieś pod marketem, to warto mieć <clears throat> swoją własną toaletę. Chodźcie, od tyłu pokażę Wam jak dalej. Posłuchajcie, tutaj mamy małe pomieszczenie. Może to być mały socjal, wiadomo, obsługa też musi się przebrać, może to być magazyn, yy, <clears throat> magazyn artykułów suchych. To kwestia, kwestia inwencji, co akurat będziecie potrzebowali, co, co będzie potrzebował, co będzie wymagał sanepid. Wchodzimy od zaplecza. <clears throat> Tutaj pomieszczenie główne do, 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 do przygotowywania. Jeżeli będziecie mieli jakieś, robili jakieś kebaby, może, może yy, samemu będziecie przygotowywali mięso. W takim, w takim układzie sanepid na pewno będzie wymagał tego, żeby było wydzielone pomieszczenie ze zlewem yy, <clears throat> oddzielne do, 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 do mięs. Oczywiście tutaj już jest zainstalowany wyciąg do tego smażalnika, tak jest po prostu postawiony. To jest kwestia zagospodarowania przez Was. No i oczywiście tutaj główna sala sprzedażowa, to co pokazywałem na początku, drzwi, które, przez które obsługa może wyjść. I tu jest druga, druga część, gdzie, gdzie możecie, nie wiem, składać, składać kanapki, składać kebaby, różne takie, no co, co kto sobie wymyśli, tak? Ale to jest wydzielone, wydzielone pomieszczenie, które też z reguły sanepid <clears throat> wymaga. Wiadomo, w różnych miejscach różnie, różnie te tematy są rozwiązywane, ale myślę, że taka, taka konstrukcja, takie ustawienie już naprawdę dużo rozwiązuje, rozwiązuje problemów, jeżeli są jakieś tam wymagania, prawda? Zlewy akurat będą w zestawie, duży zlew firmy Stalgast, z tyłu trochę mniejszy.
To jest kwestia, kwestia ustawienia, jak Wam będzie potrzebne, jak Wam będzie przydatne. Wszystko jest to do, do, do dogadania. Posłuchajcie, cena za to będzie orientacyjnie jakieś pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych netto. E, oczywiście dzwońcie na, na, na telefon, jeżeli jest, jesteście zainteresowani. Pawilon będzie, będzie dokończony oczywiście pod Was, co będziecie potrzebowali. Wszystko jest kwestią ustalenia. Mam nadzieję, że się podoba. Dzwońcie, do zobac-, do zobaczenia. Trzymajcie się.